Z ogromną radością i otwartością dziewczynki ze szkoły tańca Rytmix przyjęły swoją nową koleżankę z Ukrainy, która wraz z mamą uciekła z Charkowa przed wojną. Kiedy Karina przyszła na swoje pierwsze zajęcia, czekały na nią liczne niespodzianki, podobnie jak na drugą dziewczynkę o imieniu Milana.
Dziewczyny w pierwszym momencie rzeczywiście były troszkę wystraszone, ale już widać pierwsze uśmiechy na ich twarzach. Nasze dzieciaki przyjęły ich fantastycznie. Były kartki, były flagi.
Ja się bardzo cieszę, bo przydadzą nam się nowe koleżanki w zespole i trzeba pomóc innym, żeby też mogła tańczyć z nami, bo będzie, nam też jest bardzo miło, że może z nami tańczyć.
Bardzo się cieszymy, że jest nowa koleżanka. Przygotowaliśmy jej coś, aby no, poczuła się u nas dobrze. Ym, przygotowaliśmy jej flagi, rysunki, tak żeby po prostu poczuła się tu dobrze, jak w domu.
Ja się bardzo cieszyłam, bo ja zawsze od dziecka chciałam mieć jakąś koleżankę, kolegę, przyjaciółkę właśnie z jakiegoś innego kraju. No i teraz przyszła taka chwila i tak naprawdę bardzo się cieszę, ale y, rozumiem, że będę musiała się też nauczyć y, ukraińskiego, żeby się kontaktować, ale tak, bardzo się cieszę. Jestem pełna dumy.
Będziemy jej pomagać na pewno się uczyć, um, uczyć układów, jeżeli jej się tu spo, y, spodobało właśnie. Um, będziemy jej pomagać jakby wdrażać w te układy, żeby y, na pewno jej jakby będziemy pomagać, żeby się czuła jakby tu jak najlepiej.
Zarówno młode tancerki, jak i instruktorzy doskonale wiedzą, przed czym uciekała Karina z mamą, a ponieważ w Polsce nie doświadczamy rosyjskiej agresji, trudno im to zrozumieć.
Ja sobie tego totalnie nie wyobrażam, jak ona... Ja bym tego, no, że ona jest odważna, że cały czas jeszcze próbuje. Ja bym pewnie płakała w poduszkę, siedziała w pokoju tylko i zastanawiała się nad tym wszystkim, a ona idzie dalej, więc ja ją bardzo podziwiam.
Nie wyobrażam sobie tego, bo dla mnie w ogóle to nie jest nierealne. Dla mnie. I jakbym była na jej miejscu, to nie wiem, co bym zrobiła po prostu.
Bardzo nam jest przykro, ale cieszymy się, że do nas dołączyła i że mamy, mamy, nie wiem, możliwość, żeby jej pomóc i żeby poczuła się u nas jak w swoim domu, w swoim kraju.
A Inna, czyli mama Kariny, opowiadała o tym, co przeżyły.
Мы из Харькова. Около пяти утра начали бомбить, и мы успели, ну, практически Э, За два часа выехать из города вовремя.
My jechałyśmy z Charkowa. U nas było bardzo głośno, słychać bombardowania i praktycznie w dwie godziny musiałyśmy spakować się i wyjechać z miasta. Jechałyśmy praktycznie przez całą Ukrainę, przez Dniepropietrowsk, obwód Kropywnicki, Winnicę, Tarnopol, obwód lwowski, a potem trzy dni stałyśmy w samochodzie w kolejce na granicy, którą przekroczyłyśmy w Rawie Ruskiej. Praktycznie cały tydzień byłyśmy w drodze. Przyjechałyśmy tutaj i widzimy, że Polska jest bardzo przyjazna, ludzie są bardzo dobrzy.
Э, Ну, практически неделю мы были в дороге. Мы п- приехали сюда, и м, Польша очень гостеприимна, очень эм, добрые люди.
Na pytanie, czy Inna po wojnie będzie chciała wracać do Ukrainy, czy budować nowe życie w Polsce, nie potrafiła nic odpowiedzieć, tak bardzo się wzruszyła.
Ну,
Wszystkie dziewczynki deklarują pomoc swojej nowej koleżance z Ukrainy.
Będziemy właśnie jej pomagać się uczyć tego, ale będziemy też jakby zaprzyjaźniać ją z różnymi osobami, żeby się właśnie poczuła, jakby była w swoim domu. No, żeby było jej właśnie jak najbardziej milej, żeby poczuła się, jakbyśmy byli w Ukrainie trochę, jakbyśmy ona była w swoim własnym domu.
Jak tylko mogą, starają się także pokonać barierę językową, aby porozumieć się z Kariną. Jej samej bardzo się podobają nowe koleżanki, ale także dostrzega problem z komunikowaniem. Jednak z pewnością niedługo zniknie, bo i ona sama uczy się już języka polskiego.
Они мне понравились, но разговаривать тяжело.
To nie jest duży problem, bo wszystko da się zrobić. Jeżeli dało się uciec z Ukrainy i trafić tutaj, to tutaj nie będzie żadnych barier i na pewno damy radę.
Są cały czas zeszyty, zeszyty po prostu zapisane już do połowy słówkami. E, rodzice e, relacjonują mi, że e, dzieci chodzą z translatorem Google i powtarzają sobie słówka, żeby móc się z, now- z nowymi koleżankami dogadać. E, więc to bardzo, bardzo cieszy, że, że, że tak fajnie e, wszyscy zareagują, że wszyscy się angażują, wszyscy pomagają.
Warto podkreślić, że Studio Rytmix całkowicie za darmo objęło swoją opieką dziewczynkę, a kilka dni później przyjęło na zajęcia kolejną uzdolnioną Ukrainkę.
Każdy pomaga jak umie. Jedni organizują zbiórki, inni e, jeżdżą po uchodźców, e, jeszcze inni udostępniają swoje mieszkania i zapraszają ich do domów. E, my, pom- my pomagamy tak jak umiemy najlepiej. E, uczymy tańczyć. E, jesteśmy otwarci na wszystkie dzieci, które chciałyby do nas przyjść, bo wiadomo, że taniec e, to jest wielka pasja. Oni stracili tam wszystko, stracili domy, całe życie, no wszystko zostawili. E, zostawili też swoją pasję.
I wiadomo, że to jest bardzo ciężki dla nich czas. A tutaj, jeśli pojawia się szansa, że, że po prostu mogą mieć to coś, to coś swojego, co mieli tam, na co poświęcali godziny treningów, angażowali się. Wiadomo, że pasją dziecka nie żyje tylko dziecko, tylko cała rodzina, bo to cała rodzina jest przeważnie zaangażowana w występy, w stroje, w dowożenie tego dziecka na treningi. I myślę, że to będzie taka namiastka normalności, namiastka tego, co mieli i co po prostu udało się, udało się ze sobą zabrać.
Karina i Milana otrzymały nieodpłatnie stroje do ćwiczeń, a krawcowa wzięła z nich miary, aby uszyć kostiumy. Na koniec pierwszych zajęć dziewczynki wykonały miły gest wobec swoich nowych koleżanek z Ukrainy i ich wszystkich rodaków.
Sława Ukrainie!
Слава героям!